W Teatrze Miejskim odbył się 10. przegląd zespołów artystycznych placówek specjalnych. Organizatorami imprezy są jak co roku Towarzystwo Przyjaciół Dzieci oraz Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Jaworze.
Cieszę się bardzo, że pokochaliście, a przynajmniej polubiliście Jawor i polubiliście zabawę w teatr. Jestem przekonany, że to dzisiejsze jubileuszowe wydarzenie dostarczy wam, ale też i nam wielu przeżyć, ale także wzruszeń, bo to zawsze jest wzruszające przeżywać autentyczne uniesienia, kiedy na scenie odbywają się naprawdę wielkie, wielkie rzeczy. Jestem przekonany, że macie ogromne talenta aktorskie i dzisiaj będziecie tu na tej scenie mogli je nam wszystkim zaprezentować. Dziękuję waszym opiekunom, którzy pracowali razem z wami, ażeby was do tego występu przygotować.
Po raz pierwszy przegląd odbywał się w 2005 roku. Jego inicjatorkami były Urszula Bednarek i Elżbieta Walus. Organizacją przeglądów kolejnych zajęły się już Magdalena Dańczura i Elżbieta Walus. Znaczący wkład w organizację przeglądu włożyły również Agnieszka Bochenek-Myślikowska oraz Bożena Kurzydło. Każdego roku impreza przebiega pod innym hasłem. Między innymi były to już Świat bajki, Świat bajki Andersena, Świat w poezji dziecięcej, Obraz dziecka w baśni, Idol książkowej stronnicy, Podróże z legendą oraz Patron mojej szkoły. W tym roku tematem wiodącym była Nasza kraina marzeń. Celem imprezy jest przede wszystkim prezentacja dorobku artystycznego dziecięcych zespołów z placówek specjalnych oraz integracja tego środowiska. W tegorocznej edycji przeglądu wzięły udział zespoły z placówek specjalnych z Głogowa, Bolesławca, Lubina, Legnicy, Kłodzka, Wałbrzycha, Jeleniej Góry i Jawora.
Dokąd biegną sny, gdy mija noc? Gdzie czekają, aż je znajdzie ktoś? Czy prawdy się zmieniają? Zamknij oczy i do siedmiu licz. Raz na jakiś czas, więc może dziś. Marzenia się spełniają. Marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też.